Dlaczego oszukujesz ludzi? Dlaczego oszukujesz ludzi? W tym opłatku nie ma życia, rozumiesz? Mów to wszystkim!
No błogosławimy księdza. Szczęść Boże. No i co mamy? Syjon, na Syjonie baranek przyszedł. Objawienie 14, 1 do 5. Baranek stoi na górze Syjon. Jak służysz Chrystusowi, przeżyjesz jak apostoł Paweł. Bo na razie służysz mafii watykanowej, która...
Ale o kim pan teraz mówi?
Ja jestem synem Bożym, mówię o Chrystusie Królu Immanuelu.
Dobrze.
Immanuel stoi jako baranek na Syjonie i czeka na 164 tysiące wybranych.
No,
Jak jest napisane? Czyli Chrystus, ty
ale czego pan ode mnie oczekuje teraz? Bo to.
Dlaczego pan?
masz nawracać ludzi, odkręcać te kłamstwa.
Dlaczego pan? Dlaczego pan?
Ja jestem synem Bożym.
Jesteśmy braćmi, siostrami, tak?
Król króluje, patrz.
Ile masz lat?
No.
Może pan sobie
Co może pan?
To jest Syn Boży, z Holandii przyjechał, anioł.
nie życzy sobie?
Chcemy ci błogosławić, żebyś wszedł do grona 164 tysięcy, bo świadkowie Jehowy oszukali ludzi.
No.
I Watykan ciebie oszukał. Jesteś powołany, on teraz wybrany, bo błogosławimy cię. Masz prawo Chrystusa Króla i nawracaj, głoś tu górnikom prawdę, bo ja na kopalni też pracowałem na Halemie.
Dobrze.
I górnicy dawali dużo pieniędzy tutaj. Także te mury zostaną, ale tu ma mieszkać prawda, Chrystus Król żywy Immanuel.
Nie ma go w upadku.
Baranek stoi na Syjonie, objawienie 14 rozdział od 1 do 5. Błogosławimy cię, bracie, Chrystusie naszym Ojcu, który żyje.
Wszystkiego dobrego wam życzę. Wszystkiego dobrego, bracia i siostry. Trzymajcie się.
Tak, jesteś bratem. I mów całą prawdę.
Błogosławimy
Nie ma pandemii, nie bój się.
kresy życia. No, jest.
Jest jeden ojciec, Chrystus Król Immanuel.
Nie kogoś krytykować.
Powinnaś też mówić, żeby ściągnili te kagańce.
Ale
Żeby oddychać świeżym powietrzem.
Bo on przyszedł, pszenica od plew się oddziela.
Tak.
Wszyscy kłamią, cała władza to kłamie.
Cały rząd, policja, trzeba to głośno mówić.
Normalne rodziny.
panowie, posłuchajcie, każdy ma swoje zdanie na ten temat, więc my nie chodzimy, ale ja kogoś nie będę krytykować, broń Boże.
My Chrystusowe. On żyje, nie jest trupem do krzyża przybitym. Żyje.
To jest wybór
My
Nie.
każdego człowieka i nie, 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 nie.
ostrzegamy, że nie pójdziecie do nieba, tu będzie sprawiedliwy świat, co Bóg złączył.
Trzeba obnażać te kłamstwo.
Rodziny będą święte, a księża jak się nawrócą, będą się żenić, będą normalni. I te rządy są nie od Boga.
Tak.
Każdy żyje według siebie.
Tak jak faraon utonął w morzu.
Jak mu odpowiada, tak żyjemy.
Oni... Prawda jest nieśmiertelna, Chrystus jest prawdą absolutną, jest królem, Immanuel, Bóg z nami, świadki Jehowy już się nie podniosą, katolicy Najbliżej Boga.
Oczywiście.
Ale księża też oszukali was.
Pozdrawiamy, błogosławimy.
Błogosławimy.
Szczęść Boże, przepraszam.
No, czy może pomóc?
Czy wie pan, że w kościele katolickim się zdejmuje czapkę?
To jest Kościół katolicki, nie Chrystusowy, dlatego tu mieszka pająk i jaszczurka, bo tu nie ma Boga, tak?
Tak. Nie. Proszę zdjąć czapeczkę.
To maskę zdejmij, jak ty bandyto do mnie mówisz? Ja jestem synem Bożym.
Ale nie ma wirusa.
Wirusa nie ma.
Ja jestem Synem Bożym od Boga, Króla Chrystusa Immanuela!
Trzech aniołów przyszło.
Proszę wyjść.
Zdejmij maskę, jak wyglądasz? Chrystus w masce nie chodził.
Proszę wyjść.
Wirusa nie ma i zakłamanie.
Błogosławimy się. Jest próba wiary na cały świat.
Oszukujecie, ksiądz oszukuje, tak samo też.
Ksiądz jest Watykanowy, nie służysz
Zaraz dzwonię na straż miejską.
Aha, nie straszysz się, tylko straszysz.
No widzicie trupy palą z Holandii przychodzą z Wyszeki, ja nie, nie wierzysz.
Nie interesuje mnie to. Aha.
Nie wierzysz w Boga, nie wierzysz.
Wierzę, ale bardzo prosimy jako rodzina, żeby państwo.
Wierzysz w masę. Dobra, wychodzimy. Ci górnicy są sprzedani, ksiądz ich sprzedał, bo mafia Watykanu tu rządzi.
Bardzo proszę jako rodzina.
Ja jestem aniołem, trzech aniołów.
Ja przyjechałem z Holandii, żeby głosić Ojca Króla Immanuela.
Michał, Chrystus, diabeł.
Jest Bogiem życia, żywym, prawdziwym, a nie w opłatku.
Król, Chrystus. Chrystus żyje, błogosławiony w tym miejscu.
W opłatku nie ma Chrystusa.
Zapraszam księży, policjantów, wszystkich, żeby Hitler was okłamał.
Wypad. Co wypad? Taka agresja?
Nie.
Ej, chłopie, nie ceremonii wyłaźcie, bo nie to dzwonimy na straż miejską i zrobimy
Jaka ceremonia?
W tym opłatku, w tym.
Jesteśmy Bogiem, życie. Bóg nie jest Bogiem umarłych, jest żywy.
My wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi.
Abrahama, Izaaka, Jakuba. Nie, ja jestem synem Bożym, a ty dzieckiem, to jest różnica, nie? Bo syn Boży głosi Słowo Boże. Cały czas jest zakłamany. A jeszcze na umarłych trupach robią pieniądze. Zastanów się, co ty robisz. Komu służysz?
Życia.
Jak się nawróć się, bądź synem Bożym.
To błogosławimy.
Błogosławimy.
Jaki Pan? Chrystus Król Immanuel! Immanuel! Bóg z nami! Wiesz, kto to jest? Król Chrystus Immanuel. Jest królem! Nie panem!
Bardzo proszę o zabranie tego z ołtarza.
Ja głoszę o Ojcu.
Bądź synem Bożym, błogosławimy.
Wyjdź na dwór. Wyprowadź na dwór.
Jak wyjść? Co, świątynią? Kto jest świątynią?
Niech pan wyjdzie stąd!
Nie ma w Watykanie! Żywy Bóg!
Niech Pan Bóg błogosławi.
Proszę pana.
Co? Bogu, ja ci mogę błogosławić.
Niech Cię błogosławi Bóg.
Weź! Ściągaj te szaty.
Proszę pana.
Amen.
Niech pan wyjdzie.
Ściągaj te szaty!
Prosimy, niech pan wyjdzie. Proszę pana, niech pan wyjdzie.
Boisz się? Chrystusie, Ojcze Przenajświętszy, jesteś żywym Bogiem. Oni trzymają cię na krzyżu na patykach.
Następny. Wychodź z tego.
Jest?
Wychodź z tych łachów.
Niech pan wyjdzie stąd.
Ile masz ojców? Ile ojców masz? Jest jeden jedyny! Żywy! Immanuel!
Chwileczkę poprosimy o policję, aby zainterweniowała.
Tak?
Przerywacie Państwo.
Policję na śniadanie zjadam!
Proszę zabrać tego pana.
Liturgię jakieś robią! Bóg jest Bogiem żywym! Ściągać te maski! Co nie pan? Ja jestem bratem.
Proszę wyjść z kościoła.
Proszę mnie zostawić.
Proszę wyjść z kościoła.
Ostatni raz odprawiasz tę ceremonię!
Proszę wyjść z kościoła.
Błogosławię wszystkich. W imieniu naszego Ojca Króla Immanuela.
Ale proszę wyjść z kościoła.
Immanuel żyje! Jest nieśmiertelny.
Bóg z nami! Immanuel! Zapamiętaj! Macie trupy, kto to jest? Jesteśmy przed katedrą.
To jest przerwanie liturgii. Takie coś nie może się dziać.
Jaka liturgia? Wiesz, bracie, o tym doskonale, że ksiądz oszukuje ludzi?
Proszę pana, ale pan
Nie pan, jestem
On jest królem, ma trzech
przerywa liturgię.
bratem.
synów, jest królem, aniołem i synem Bożym, zrodzonym z prawdy.
Nie, ale ja nie jestem z panem. Ja z panem nie jestem,
Panowanie się kończy.
Nie.
dlatego nie mówię pan.
My jesteśmy braćmi, siostrami, mamy jedynego Ojca prawdziwego, żywego, nie na krzyżu.
Islam Polski. Prawo.
Ale czemu mnie pan nagrywa?
Król ma prawo, bądź królem, bo Chrystus jest królem nad tobą. I będziemy królować na ziemi.
Bóg Ojciec sprawiedliwy.
Wszyscy się sprzedali za pieniądze, prawda, za darmo.
Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony.
Wyszedł
Zrodzony w Betlejem, mieście judzkim ponad 2021 lat temu. I głosimy żywego Boga, nie trupa na krzyżach. To się wam skończy. I co jest? Proszę bardzo. Głoszę Ojca Króla Chrystusa Emanuela. Jest Bogiem żywym. Co byście zrobili? Co zrobiliście z Chrystusem? Ukrzyżowaliście? I co tak patrzysz spokojnie, tak? Przypatrz się żywemu Bogu, bo rozmawiasz z Synem Bożym. Dobrze mnie Ojciec posłał tutaj. Ojciec, Chrystus Emanuel, tu do was.
Przepraszam bardzo, proszę wyjść.
Co, prywatne?
Nie, nie dla pana.
Wszystko Chrystusa jest. Wam będzie zabrane, a dane tym, którzy naprawdę mają miłość, bo wy nie macie jej. Oszukujecie ludzi, okłamujecie. Się skończy wasze te obrzędy.
Skończą się!
No, ja przyjechałem po 13 lat do brata, mama, wiadomo, a ty mnie nienawidzisz, widłami będziesz mnie zabijał.
Nikt cię widłami nie będzie zabijał, człowieku, jesteśmy na swoje potrzeby do
No to gdzie masz miłość? Jak ty brata nienawidzisz?
Ty czemu przekręcasz słowa, co?
widzenia.
Ale dobra,
Ale nie ma dobra, bo ale są dwie.
jeśli brata, którego widzisz, nienawidzisz, ja ciebie kocham miłością prawdziwą, Chrystusową.
Czemu przekręcasz słowa? Ale co, przyjechałeś się kłócić po co? Po co? I chcesz się kłócić.
Nie, ja się nie kłócę.
Nie, bo swoje słowa chcesz nagrywać, żeby później pokazać, zobaczcie, zobaczcie,
Prawda, <laughs>
Nie, ja też chodzę.
zobaczcie, jaki ten.
prawda i tak, ale prawda wyjdzie.
Słuchaj, słuchaj, ja też byłem.
Prawda jest, Chrystus ma prawdę.
Jedź, jedź, bo normalnie, wiesz co.
Ja też byłem.
Miruś, Mirek, Chrystus ma
Jedź,
Mirek,
prawdę.
bo wiesz co.
Mirek,
Jedźmy.
I my w imieniu Chrystusa chcemy wam błogosławić.
Mirek. Ja też byłem tam w
Dobrze,
Dobra, mnie to nie
Holandii.
jedźcie, nie denerwujcie nas, bo to nie o to chodzi.
obchodzi, gdzie ty byłeś
Po co
Ale
i co ty tam...
takie
zadzwońcie na policję, jak chcecie. My się nie boimy policji, my wierzymy w Chrystusa, który żyje.
No i sobie wierzcie, w co sobie chcecie.
Nie ma pandemii, jest zakłamany, cały świat jest zakłamany.
Proszę iść stąd.
I teraz prawda wyjdzie na jaw.
No niech wychodzi, idź.
Ja z bratem, z Mirkiem chciałem się jako brat rodzony, nas jest pięciu. I jak ktoś nienawidzi brata, którego widzi.
A gdzie byłeś, jak był ojca pogrzeb? Gdzie byłeś?
No, mój tata zmartwychwstanie.
No dobrze, ale gdzie byłeś, jak był ojca pogrzeb?
Nie. No ja nie przyjechałem, bo
A jak ojciec leżał w szpitalu, to gdzie byłeś?
Ja wierzę też w zmartwychwstanie, że moja siostra też zmartwychwstanie.
ja wskrzeszam umarłych, ja ciebie wskrzeszam, nigdy nie umrzesz.
Dobrze, dobrze, a jak ojciec był w szpitalu, to dlaczego nie przyjechałeś, go nie uzdrowiłeś?
Zmartwychwstaną.
Bo tata mnie nie szanował.
No a ty jako syn powinieneś przyjechać do niego.
Przez Jehowych mnie chciał taboretem uderzyć po pijaku. Ja uciekłem i mnie wyzywał i za Jehowych dostałem, za was, za organizację.
Bardzo dobrze, że uciekł. Dobrze, to wyjdź.
A jest Chrystus najważniejszy. Chrystus Król, który przyszedł w Jego czasie oddzielić pszenicę od plew.
Błogosławimy
My chcemy tylko błogosławić.
w imieniu naszego
Żebyście żyli w raju na ziemi, bo po Armagedonie ja tu się wprowadzę, bo jest Armagedon i katolicy są najbliżej Boga.
Dobrze, to idź, bo musimy porządek tu zrobić, żebyś miał gdzie mówić.
No jasne, Armagedon jest i prawda przychodzi. Chrystus jest prawdą. Jest Chrystus, ja i reszta świata. I ja wam błogosławię jako anioł z objawieniem 21:12. Moja żona jest w Anglii. Niedługo mogę być królem, jak wróci moja żona.
Powodzenia.
No, bo świadkowie Jehowy rozbili moją rodzinę jako system, a ja kocham świadków Jehowy, bo miłością Chrystusa was kocham.
Murem.
Chrystus żyje, zmartwychwstał i żyje.
Szybciej mów, bo ci się mało nagra, szybciej, mało będzie miał gigabajtów.
Mireczku, chodź się przytulemy, podaj mi rękę, bo covida nie ma, ale jest oddzielenie pszenicy od plew. Bądźcie pszenicą, bądźcie owcami, co zginęły z domu Izraela. Błogosławię was, żyjcie w miłości, w prawdzie Chrystusowej, bo prawda was wyzwoli. To jest pierwsze zmartwychwstanie, objawienie 20 rozdział, 6 werset.